Cześć, to znowu ja, Azores, a w dzisiejszym odcinku jestem bardzo podekscytowana, bo nareszcie stworzę sobie dripa, czyli klocek za milion coinsów, ale ja go sobie stworzę. Dobrze. No. Lagi. O, tutaj mamy już. No, niech mi się kliknie. Okej. Tutaj sobie idziemy i tutaj mi się przypadkiem kliknęło. I widzicie, mam dripa, mogę go stworzyć, jej. Tutaj klocek drip, stwórz teraz. Hurra, klocek drip. Mam go, nareszcie, bardzo się cieszę. No, ale spójrzmy, o, zostało mi jeszcze trochę, to znaczy, że mogę stworzyć sobie klocek obsydian, który zawsze chciałam mieć. Wspaniale. No, to jest mój dzień, widzicie? Jeszcze wcześniej sobie więcej klocków kupiłam. No i bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka i mam nadzieję, że cieszycie się wraz ze mną, że kupiłam sobie dripa. No i proszę o subskrypcję i dzwoneczek. Dziękuję i do widzenia, kropka.